Witam wszystkich bardzo gorąco, z tej strony bonkol. Dzisiaj kolejna próba, podejmujemy próbę przetrwania sześćdziesiąt sekund, moi kochani. Mam nadzieję, że trzymacie kciuki mocno i rozpocznij, lecimy. No ostatnio nawet nie wiem, co tam się wydarzyło. Nie pamiętam. A może lepiej, może lepiej nie pamiętać. No dobra, dzisiaj cóż, nowa przygoda, nowa próba i zaraz zobaczymy, jakie tutaj przedmioty na start nam się uda wychwycić. Z tego co wiem, to jeszcze jakiś update ma być, no ale na razie jest i tak dużo tych rzeczy nowych. Okej, gdzie my jesteśmy? Halo, halo, ładuj się, gro. Czy... Halo, czarny ekran. Ha. Ha. Halo. No come on. Oh my god. Nawet nie możemy nagrać w spokoju sobie sześćdziesiąt sekund. sześćdziesiąt, sześćdziesiąt sekund? Stary, to jest polska gra, co ja będę sześćdziesiąt sekund gadał. No dobra. Lecimy. Jeszcze raz. Siemano, z tej strony bonkol. Dzisiaj kolejna próba sześćdziesiąt sekund. Moi drodzy, ktoś mi powiedział, że mam mówić sześćdziesiąt, sixty seconds. To tak powiem, sixty seconds. Nie wiem dlaczego, skoro to jest polska gra. Odpalamy po raz kolejny, bo przed chwilą coś się zacięło. Mam nadzieję, że dzisiaj się uda przetrwać jak najdłużej. Może się w końcu uda nam w ogóle przetrwać i przeżyć. No dobra, tutaj mamy tak. Mamy maskę gazową, to musimy iść. Tutaj mamy potrzebna, tu jest walizka, broń. Dobra, zacznijmy sobie od maski gazowej. Dobra. Weźmiemy sobie wody, bo zawsze zapominam o tej wodzie na start, szczerze mówiąc. Dobra, lecimy. To jest pierwszy drop. Drop the bass. Matka, matka, matka nasza ukochana. Dzisiaj zawsze się bawi z nami od rana. Hopsa, hopsa. Jedzonko, moi drodzy. Wszystko dzisiaj pięknie idzie, patrzcie. Pięknie ci idzie, panie Dawidzie. Kurde, grubaska mała. Dobra. Ta gra i tak jest taka, kurde, upośledzona, że jak dobrze zbiorę wszystko, to i tak będzie zaraz jakiś wylew, przypływ, co innego. Dobra, weźmiemy sobie tak, poradnik, synek, karcioszki. Zdążę czy nie zdążę? Dobra. Moi drodzy, udało się, jak najwięcej rzeczy zebraliśmy. Mam nadzieję, że to będzie dobry start. Oczywiście ta gra jest na tyle upośledzona, że jak wykrywa system, jak skrypt wykrywa, że mamy zbyt dużo rzeczy na start, to oczywiście muszą nam utrudnić grę. Ale spoko, my sobie damy radę. <clears throat> Patrzcie, co my mamy. My mamy zapasy chyba stulecia. To jest po prostu start idealny, tak nazwę ten odcinek. Start idealny. No dobra, co tam się stało, moi drodzy? Kłódkę znaleźliśmy.
I jeszcze w walizce było jedzonko. No to subcio, moi drodzy, subcio. Ech. Drugi dzień. Kolejna próba. Czy jest wszystko ok? Kamerka nie zasłania tutaj nic, nie? No chyba jest ok. Dobra, moi drodzy, tutaj mamy tak. Timiego, Timiego, Timiego. Ja myślę, że w ogóle nie powinniśmy tutaj nic robić. Czy ja mogę kogoś w ogóle wysłać na, na zwiady? To znaczy tak, mógłbym kogoś wysłać na zwiady, tylko po co? Skoro mam dużo jedzenia i dużo picia, to ja myślę, że przez pierwsze dni w ogóle nikogo nie wysyłam. Ach, i się zaczęło. I się zaczęło. Więc e, muszę im zaaplikować apteczkę, ponieważ oni będą zmęczeni. Drugiego dnia oni już są zmęczeni i musiałem im dać leki, żeby po prostu z tego zmęczenia e, jakoś się po prostu wydostali. No bo jeżeli oni są zmęczeni, ja nie mogę w żaden sposób ich wysyłać nigdzie. Mają pragnienie. A wiecie, jakie ja mam pragnienie? Zaraz kogoś wyślę. Ktoś przykłada się do pukania, jakaś twarz. E, no może dobra, no to otwórzmy tam, zobaczymy, kto tam puka. Zobaczmy, czwarty dzień. Coś tam się stało złego. Aha! Super, Timmy! Naprawdę! Bardzo mi się to podoba, że ty już zachorowałeś. No, to subcio, to subcio, Timmy. O, w sam raz. W sam raz, Timmy. A wiesz, co ci powiem, Timmy? Że ty idziesz po prostu... Ty idziesz po prostu na ten, na pustkowie. Tobie to już nic nie zaszkodzi. No, to czyli standard, norma, okej. No dobra, sprawdźmy co dalej. Maski już nie mamy, więc Dolores chyba zaraz umrze. Ale... Nie, chyba jest dobrze, w porządku. Co tam, w radiu nic nie mówią ciekawego. Na powierzchni coś tam się dzieje. Mam nadzieję, że nie grasują żadni złodzieje. Pukanie do drzwi, co, co tam się dzieje? Czy zakład o dwie puszki to rozsądny ten? No jasne, że nierozsądny, bo nie potraficie grać. Kurczę, to jak ma być rozsądny, jak oni w ogóle w życiu w pokera nie grali, ani nic nie grali. Jedynie gracie mi na nerwach. No dobra, siódmy dzień. Spoczko. Lecimy kolejny. Ktoś wrócił. Czy jest to nasz piękny syn? Jakże on jest cudowny i kochany, zobaczcie. Głód, choroba, zmęczenie. Normalnie trafiliśmy szóstkę w lotka. Więc tak, maskę zepsuł oczywiście, bo jak się zesmarkał, to pewnie od razu przeżarło to przez, przez tą gumę. E, czy ja muszę im dać jedzonko? Odwodnienie i głód. No dobra, ja im to wszystko... Moi drodzy, dzisiaj macie, kurde, dzień specjalnej troski. Yy, jakaś walizka tam jest. No i czy powinniśmy otworzyć? Ja myślę, że to nie jest wcale wasza walizka. To pewnie był jakiś dzikus, który chciał was otruć. Także ten. Ale my mamy jeszcze tutaj środek owadobójczy, także myślę, że z tego środka sobie zrobimy apteczkę. E, czy przygotować kogoś, moi drodzy? Nie, nie, ja nie przygotowuję na razie nikogo, ponieważ tam mamy jeszcze promieniowanie na zewnątrz.
I lecimy. Mary Jane. No to sprawdźmy teraz, co tam, co tam jest w planach. Nasza okolica wciąż jest bardzo napromieniowana, to niestety albo wciąż będziemy siedzieć. Z pewnością istnieje coś... Dobra, to zróbcie tam, zróbcie coś. Jak oni zepsuli radio, mam nadzieję, że je naprawili. O, jest. Nadaje coś, moi drodzy. Alfabet Downa. Okej, alfabet Downa już jest nadawany. E, dodatkowo damy temu jedzonko. Spora emisja w miasteczku. Nasze informacje na temat, dobrze by było wiedzieć coś więcej, może się tym pomocne. No to dobra, to dawać. Korzystajcie radia. Czy oni zepsuli radio tym razem? Nie, mam nadzieję, że nie. No dobra. Odwodnienie u wszystkich, także tutaj mamy zabawę. Bum, pijecie. I teraz kogo wysyłamy? Eee, gdzieś coś dzwoni, moi kochani. Coś dzwoni. Grubaskę wyślijmy. Grubaska jest do niczego niepotrzebna. Pewnie chora przyjdzie. Eee, nie przyszła chora. No dobra. Ale ona się nie napiła przez to. No nieładnie. No, no dobra. To zróbmy tak. Damy jej jedzonko. A czy oni się w ogóle czegoś dowiedzieli, powiedzcie mi? Bo oni chyba się niczego nie dowiedzieli. Nie jesteśmy pewni, jak wygląda sytuacja na powierzchni. Ekspedycja jest ryzykowna. No to jak najbardziej was wysyłam. Okej. Synek zaraz nam ucieknie pewnie z tego domu. Dobra, gruba leci. Gruba leci, nic jej nie daje, bo ona jeszcze to potem przehadluje na, na szaszłyki. Nie mamy już pićku. Niestety. Powoli nam się kończy pićku. Ona się wybrała na zewnątrz, tu się nic nie dzieje kolejnego dnia. No i niestety, no. Mamy mało picia. Ojciec już po prostu tutaj zarósł jak Soshibo. No nic. Sou, czy to ty? Chyba nie. Go. E, kryjówki, czy o, dwutel-, o dwie butelki wody. Czy my chcemy grać o dwie butelki wody? No zdecydowanie nie, bo nie mamy. Jakbyśmy mieli więcej, to byśmy mogli zaszaleć. W sumie to jest taka sytuacja, że tak, jak mamy dużo wody, to po co grać? A jak mamy mało wody, to jest to zbyt ryzykowne. Dobra, wszyscy muszą dostać jedzonko. Hazard jest, to jest grzech, dokładnie. Mm. Na trąbce zdawał się grać człowiek, który nie był trębaczem. Mm, przybył wraz z towarzyszem, który zapukał do drzwi, zażądał, żebyśmy wpuścili do środka wesołą kompanię, by mogli brać bogatym i rozdawać biednym. No to zdecydowanie nie wpuszczamy ich, bo my mamy zdecydowanie dosyć dużo rzeczy.
No i przyszła nasza dziewczynka. Piękna. Jak, jak noc. Eee, dobra, co ona nam, nasza kochana przyniosła? No to cóż, przyniosłaś nam amunicję, jedną zupę. No tak myślałem, bo trzy zjadłaś po drodze. Także jak trzy zjadłaś po drodze, to myślę, że to już jest spoko. E, ale najważniejsze jest to, że ona nie jest chora. Ona nie jest chora. Ona nie jest chora, więc wyślemy teraz... Jaka tam sytuacja jest? Nie jesteśmy pewni, jak wygląda sytuacja. No to puśćmy tam rudą dziewczynę. Szalona ruda. Dobra, ja tych dwóch tutaj nakarmię, brzdąców. A szalona ruda pójdzie na Expedition i zobaczymy, co się uda. Okej. Odwodnienie. No to dzisiaj jest dzień, w którym będziecie pić. Tak zwane imieniny. Udało się nam kolejną transmisję. Trzeba... Okej, dodawać. Idźcie tam z latarką. Pewnie zaraz się okaże, że latarka się wyczerpała. Bateria. O, synuś uciekł. O, jaka szkoda. Timmy bardzo był chory, nie umieliśmy mu pomóc. Wczoraj w nocy... No dobra, spoko. Wszystko okazało się dobrze, dopóki nie wysiadła nam latarka. No, coś to za bardzo mnie nie zaskoczyło. W schronie stoi dzia- działające radio. Może trzeba by było coś tam porobić przy nim. No oczywiście, że tak. Poróbcie, poróbcie, bo, bo może coś, wiecie, mo- może zaraz się nam uda wyjść na zewnątrz. Kogo my tutaj mamy? Głodnych. Głodnych i głodnych. <gasps> Jakaś biedaczka opowiadała za pośrednictwem radia o paczce z zapasami. No to jak najbardziej, to musicie teraz zjeść. Kurczę, dwudziesta druga. Hmm. No dobra, walizkę im musimy dać następnym razem. Na razie to było zbyt ryzykowne. Co tu się dzieje? Nasza ulubiona stacja przestała działać. Próbowaliśmy, czy nie pozostała żadna stacja. Możeśmy powinni po, po, powiększyć zasięg. No ja myślę, że zepsuliście radio w tym momencie. Nie, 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 jednak nie. Co tu się dzieje teraz? Zrobiliśmy coś, mo- co mogliśmy, ale nic się nie, nie naprawiło. Ja myślę, że z wami, waszymi umysłami jest zdecydowanie coś nie tak. Nasza apteczka jest zepsuta. No to proszę, pyk. Już zrobiona. Dziękuję. A czemu ona się taka cała ufajdała? Czy ciebie nikt nie uczył, dziewczyno, że należy jeść rękami, a nie na przykład, yy, kurczę, łokciami? Czy matka wróci, powiedzcie mi? Czy to jest dzień, w którym dowiedzieliśmy się, że matka już nigdy nie wróci?
Znaleźliśmy liścik, który najwyraźniej podchodzi od jakichś innych ocalałych. Twierdzą, że nastawieni pokojowo i chcą się poznać. Pytają, czy zechcielibyśmy wysłać jedną osobę na zebranie dziś wieczorem bez broni. Trochę boimy się, naprawdę. Może to są dobrzy ludzie. No to gruba jak najbardziej. Ja myślę, że jej tak. Ani nie zgwałcą, ani nie będą jej chcieli, bo ona im zje wszystko, także spoko. Pragnienie i głód. Czy, czy ona w ogóle się czegoś dowiedziała? To prawda, to wszystko prawda. Wciąż są na tym pustkowiu ludzie tacy sami jak my. Stawialiśmy się o umówionej godzinie i zostaliśmy powitani przez grupę sympatycznych ocalałych. Grupą opiekuje się rodzeństwo, siostra i brat bliźniaki. Wszyscy wydają się bardzo przyjacielscy i obiecali, że wkrótce skontaktują się z nami ponownie. No, chyba wyślą szczura. Wyślą szczura i ten, i liścik mu przy, przypiszą jakiś. O, matka już nie wróciła. To, to super. To grubaska wyjdzie. Mary Jane była dziś podejrzanie cicha. Trzeba z nią pogadać. Ja myślę, że zapobiegawcze pięć razy w tyłek pasem zawsze pomoże. No dobra. Nic nie rozwiązuje problemów tak jak mocne ten. Okej, dobra. Ja jej dam tak, walizkę, moja ukochana. Walizka i ja teraz nic ci więcej nie mogę dać, więc zobaczmy. I ojciec, ty zostałeś sam. Zostałeś sam jak paluszek. Tomcio paluszek teraz. Jesteś strudzony. Spróbujmy, czy działa radio. Chyba zepsułeś. Nie, jednak miałeś z techniki dwójkę. To nie najgorzej, pragnienie i głód. E, obawialiśmy, że coś tam z drugiej strony pozostaje tylko prawa, lewa. Jeszcze raz. Kolejna transmisja ewakuacji, ale skończyła się z nutą wątpliwości. Speaker prosił, by wszystkie grupy ocalałych pozbyły się broni palnej przed ewakuacją. Nie wiemy, o czym dokładnie chodzi, ale brzmi to, jakby ktoś naruszał nasze święte prawo obywatelskie z posiadania broni. Dobra, oddamy broń. Bo myślę, że to jest droga do zwycięstwa. Że przyjdzie wojsko i powie: ej, jesteście super. I teraz tak, co on tutaj powiedział? Słuchać wojska i pozbyć się, dobra. To teraz tak, odwodnienie i głód. Odwodnienie najpierw. No dobra, sprawdźmy. Dzień trzydziesty drugi. Będziemy go poić. Będziemy go karmić. To jest nasz ojciec ukochany. trzydzieści dwa. trzydzieści dwa dni, moi drodzy. Czy wróci grubaska? Powiedzcie mi. On już zarósł. No patrzcie, no to jest ewidentnie Janek. Janek z Twitcha. Janek z Twitcha. Eee, zdają się dochodzić z dołu, zupełnie przypadkowo właśnie włas, coś tam się dzieje. Dobra, sprawdźmy to, bo ja teraz nie pamiętam, czy, czy to będzie dobra decyzja, czy to będzie zła decyzja.
Pragnienie, strudzenie. O, znaleźliśmy dwie butelki wody. Dobra, to z-, w nagrodę pijesz. Ojciec, ty jesteś znany z tego, że lubisz wypić. Dobra, grubaska już chyba nie wróci, tak? Także już my jesteśmy zdani na solo. Mary Jane obiecywała wrócić prędko, ale dzisiaj nie ma. To zły znak. To trwa zbyt długo. No oczywiście, że, że ten... Że, że, że tę. Teraz jest pytanie. Czy ja mogę wychodzić na ekspedycję w ogóle? Czy ja mogę wychodzić na ekspedycję? Bo ja mam kłódkę, tylko to jest pytanie, czy ja będę mógł zamknąć sobie włas. No dobra. Ehm... Rodzeństwo powróciło, mówią, że szukają dobrego miejsca na zorganizowanie obozu dla swojej grupy. Dotychczas wszyscy mieszkali w namiocie, ale zrobiło się u nich trochę ciasno. Przydałaby im się mapa, aby ułatwić poszukiwania. No ale jak bez mapy, to ja nie, nie wygram, bo gdzie ja przyjdę? Kurczę. No nie, no ja nie mogę im dać mapy, ziomek, sorry. Ja muszę mieć mapę, żeby wiedzieć... No kurde, serio. Serio, ziom. Czemu oszalałeś? Ech. Koniec gry. Czemu bist du verrückt? No dobra. Co tu się dzieje? Brzmi jak dudnienie w oddali. Cholera, trzęsienie ziemi. Łapmy się za wszystko. No to ja się łapię za radio. Jest szansa na wygraną jeszcze. Jakaś tam mała szansa jest, kurde. Ja tutaj zaznaczę, że na rzece. Myślę, że ta rzeka jest najważniejsza tutaj. Wszystko się rozpadło w pył. Jakimś cudem generator wciąż działa. No to spróbuj coś tam zrobić, ziom. A on będzie teraz wszystko psuł pewnie. On ucieknie czy nie? O, doskonale, latarkę naprawiliśmy. Wojsko znów zaczęło nadawać. Proszę, by reprezentację każdej okolicznej ocalałych stawił się w górę określonej lokacji. No i co? Jak ja teraz go wyślę, to przegraliśmy czy nie? No nie, nie przegraliśmy, ale się wstawiliśmy, to jest najważniejsze. Eee, udało się nam dotrzeć na czas, rzetelnie odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania. Miejmy nadzieję, że oczekiwania są spełnione. Mimo tego wyglądamy jak banda opo... No dobra, on musi się napić, a jeszcze mu dam jedzenie, a co mi tam? No dobra, może się uda, może wojsko przyjdzie, kurczę. Start idealny, tylko żeby on nie oszalał, tak, tak mega oszalał. Jak widzimy, na razie jest szaleństwo. No dobra, nic nie robimy. Co tu się dzieje? Nasz śmietnik śmierdzi. Może dlatego, że bo przecież kibla nie macie, to pewnie tam ładowaliście wszystko. Jak nie ma kibelka, no to wiadomo, no.
Nikogo nie wysyłamy. Nasza miska przeciw... Maska, kurde, miska przeciwgazowa. Bonkol, ty jesteś miska. Kurde, on jest szalony, to jest MacGyver, on wszystko naprawia, po kolei jak leci. Ja go będę cały czas tutaj karmił. Ty, patrzcie, wystarczyło całą rodzinę wywalić z bunkra i od razu jest lepiej. czterdziesty piąty dzień. Jeśli nam przyjdą tutaj jacyś ludzie, którzy będą się dobijać do drzwi, to my nie wygramy. Ted zachował się absurdalnie, wziął maskę i ją pogryzł. No super. To jakiś obłęd, znajdujemy pająki w każdym kącie naszego bunkra, no to zabijcie. Jakby była gruba, to by było fajnie, bo by przynajmniej urządliła, no a wiadomo o co chodzi. No dobra. Szaleństwo. Szalony ojciec, szalony ojciec, szalony ojciec, witam cię. Bliźniaki zawitały dziś do naszego skromnego domu, prosić o pomoc. No nie mogę wam dać mapy, ludzie. Ja wiem, że wy jesteście w potrzebie, ale no to, to, to kurde, ja też jestem w potrzebie. Zobaczcie, ja mam tutaj psychopatę normalnie w, bunkr- w bunkrze. Jak ja mam z psychopatą tutaj w ogóle dyskutować? Weźmy was zgwałci gdzieś i, i po co wam to? No dobra. Test jest rzeski. Coś to za brzmienia przypominały burzę z piorunami. Walenie do drzwi. Albo ktoś pała specjalną nienawiścią. Ty, a może to są... Może to wojsko? To nie było wojsko. Ale maski nie wzięli, to najważniejsze. Tak! Szybko, szybko, otwórz. Może to wojsko. Może to wojsko! Może to wojsko! Jesteśmy bezpieczni! Moi drodzy, armia przyszła na ratunek, ewakuowała nas z, ciar- z tej dziury. Dobrze nam służyła jako tymczasowy dom i schronienie, ale kłamalibyśmy, mówiąc, że będziemy za nią tęsknić. Nie mamy pojęcia, czy przyszłość będzie jasna, ale jeśli tak, to miejmy nadzieję, że nie z powodu błysków eksplodujących atomówek. Ale żeśmy to rzutem na taśmę wygrali, moi drodzy. Ale żeśmy to rzutem na taśmę wygrali. Ja sobie robię screena. Kurczę, to będzie dobry.
No tylu nie było, tylu nie było jakichś niesp-, obrabi-, o, widzicie? Obrabowano nam schron. Tak wygląda zakończenie, moi drodzy. Proszę zobaczyć. Ojciec! Ojciec dumnie wychodzi ze swojego schronu. A tak wygląda Sosnowiec. Dobrze, moi drodzy, ja wam bardzo dziękuję za uwagę. E, Jeżeli będziecie chcieli więcej odcinków e, z sześćdziesięciu sekund na sixty seconds on my YouTube channel, so like that video and share for your friends, you know. Dobra, trzymajcie się, moi drodzy, możecie zalajkować i w ogóle w opisie macie link do tej gry, jakbyście chcieli kupić w sklepie G dwa A kropka com. Na razie, cześć!